Temat odcinka wydaje się nieco zaskakujący. Jak przygotować plan B na swoją karierę? Dla wielu z nas już sam pomysł skonstruowania solidnego planu A wydaje się być szczytem marzeń. Może jednak okazać się, że rozważenie alternatywy nie jest wcale takim szalonym pomysłem. Właśnie o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku Excellent Work Podcast. Nazywam się Michał Kowalczyk i serdecznie Cię do niego zapraszam. Plan B może przydać nam się, gdy plan A nie pójdzie tak, jak zakładaliśmy. Częściej jednak plan B przeradza się w plan A, no i tak było w moim przypadku. Droga była jednak dość kręta. Zresztą posłuchaj. Kiedy poszedłem do liceum, miałem pewność, że moja przyszłość będzie związana z medycyną. Już po pierwszym roku edukacji na poziomie szkoły średniej moje plany uległy zmianie i nagle znalazłem się w punkcie, w którym no nie byłem pewien, co chcę robić w życiu. Nie przejmowałem się, bo do studiów było jeszcze daleko. Czas liceum jednak szybko zleciał. Po ukończeniu szkoły średniej postawiłem na dość niszowy kierunek. Wybrałem towaroznawstwo. Kierunek, który miał mi zapewnić stabilizację finansową zgodnie z doświadczeniami kuzynki mojego przyjaciela. Studia wprowadziły mnie na ścieżkę, która początkowo miała wieść do pracy w dziale jakości. Jednak życie miało dla mnie inne plany. Po studiach rozpocząłem karierę w Tesco Centralna Europa jako specjalista do spraw planowania sprzedaży. Równolegle, prywatnie, moje zainteresowania trzymały się mocno tematu siłowni i dietetyki, co pozwoliło mi pomóc w redukcji masy ciała około dwudziestu osobom. Ukończyłem też kilka kursów z tego zakresu. Zawodowo praca w Excelu podobała mi się coraz bardziej. Zdecydowałem się pójść tą drogą, no i zacząłem organizować w Tesco szkolenia wewnętrzne. Miałem też roczną przygodę w roli menadżera, no a później zmieniając firmę, epizod jako starszy analityk w międzynarodowym zespole już w Motorola. No a potem poszedłem na swoje. Od sześciu lat zajmuję się prowadzeniem szkoleń z zakresu pakietu Office, głównie Excela. No ale oczywiście to nie wszystko. Dzięki różnorodnym zainteresowaniom i otwartości na nowe wyzwania miałem okazję zarabiać także na wystąpieniach dotyczących marketingu czy sprzedaży. Opowiadałem o lejkach, automatyzacji, pracy czy kulisach prowadzenia działalności online. Tą przydługawą historią chcę pokazać Ci, że droga od aspiracji do zostania lekarzem aż po stanie się jednym z najpopularniejszych trenerów Excela w Polsce była wyboista i pełna zwrotów akcji. Przez ten czas w moim życiu pojawiały się różne źródła dochodu. Nie były one może na poziomie głównej pensji, ale zawsze były dodatkiem do budżetu domowego, no i mogłem wokół nich spokojnie zbudować jakiś biznes. Wszystkie te aktywności nie były czymś, co wychodziło jakoś intencjonalnie z mojej strony. Uczyłem się rzeczy, które były mi potrzebne, a potem robiłem z nich użytek, rozwiązując czyjeś problemy. Czyli na przykład przy wzroście metr osiemdziesiąt siedem ważyłem sześćdziesiąt trzy kilogramy, więc zająłem się siłownią, by potem rozpisywać ludziom diety za kasę. Pracowałem na co dzień w Excelu, widziałem, że można to robić szybciej i lepiej, więc nauczyłem się, no i robię szkolenia innym za kasę. Moja firma pracuje w bardzo zautomatyzowany sposób, inni też chcą, więc mogę im sprzedać wiedzę, jak to zrobić. Mam poukładany podatkowo biznes, więc mogę dzielić się sposobem, jak to zrobić z innymi za odpowiednią kwotę, co zresztą robię. Mam zasięgi w sieci, więc mógłbym zarabiać na afiliacji. No tego nie robię. Umiem w Excela, więc mógłbym robić pliki na zamówienie i tak dalej, i tak dalej. Tego też nie robię. Gdy tylko wchodzę głębiej w jakiś temat, widzę w nim po prostu zapotrzebowanie na działanie.
Kluczowe są tutaj słowa, gdy wchodzę głębiej w temat. A więc w moim przypadku wszystko opiera się na nauce nowych rzeczy. Bez tego w życiu no nie wpadłbym na tyle pomysłów odnośnie pobocznych działalności. A z rzeczy takich powiedzmy mniej związanych z firmą, na które się natknąłem, spokojnie można by rozkręcić coś związanego ze znajomością win, whisky, serów czy innych tego typu produktów. Ostatnio wszedłem mocniej w temat kładowania, no i tutaj też widzę naprawdę spore pole do robienia biznesu. Ten odcinek jest, no, jak widzisz, bardzo o mnie i mojej drodze, no ale nie bez przyczyny. Moja historia to ta, którą znam najlepiej i jak widzisz, była dość zawiła. Często plan B na swoją karierę masz tuż pod ręką, wystarczy na niego spojrzeć. Znając Excela możesz robić pliki na zamówienie albo udzielać korepetycji. No a może robisz spoko na przykład przetwory na zimę. Podziel się tym w sieci i zobacz, co z tego wyjdzie. Pisz bloga o majsterkowaniu. Z ciekawostek śledzę na przykład newsletter dla domorosłych cieśli i jego twórcy robią super robotę. Mają w planie wydać kurs w tym temacie, więc będzie to dla nich przychód. Otwórz oczy, zastanów się, w jakich przestrzeniach czujesz się świetnie, no i jak to może pomóc rozwiązywać problemy innych. Za to ci inni chętnie zapłacą. Usiądź z kartką papieru i wypisz te przestrzenie. Zapytaj bliskich, co twoim zdaniem idzie mi świetnie. No i jasne, z jednej strony słyszymy, a gdy hobby staje się biznesem, to przestaje być hobby, no ale z drugiej masz mnie, człowieka, który świetnie czuje się pomagając z Excela setkom tysięcy ludzi, no i nadal ma w tym fan. Podsumowując, kluczem do skonstruowania skutecznego planu B jest otwartość na nowe możliwości oraz ciągłe uczenie się. Być może nie wszystkie pomysły przyniosą Ci oczekiwane rezultaty, ale każde doświadczenie jest cenną lekcją, która przybliża Cię do znalezienia skutecznego planu B. Jeśli chcesz wesprzeć swój plan B, na przykład robiąc sobie budżet, no ale i główną ścieżkę kariery, przyda Ci się kurs Excela. Sprawdź ten na stronie w w w kropka zaawansowany kropka p l, link w opisie. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!